Dzień dobry, kochani. Ten film będzie troszkę inny. Ostatnio sobie zdałem sprawę, że tutaj na kanale już naprawdę dawno, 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 dawno nie było takiego filmu, w którym ja sobie siadam przed kamerą jak teraz i mówię do was. Chciałem z wami porozmawiać i w zasadzie może zacznę od tego, że jest już was tutaj prawie 5000, za co wam serdecznie dziękuję. Nie spodziewałem się, że tak szybko będzie na tym kanale prawie 5000 osób. Czego dowiecie się z dzisiejszego filmu? Z dzisiejszego filmu dowiecie się, jak wyglądał ten rok na kanale, jakie inwestycje poczyniłem, jeśli chodzi o mój rozwój filmowy, tak bym to ujął, ile zarobiłem. Ile zarobiłem z reklam na YouTube i ile aktualnie mamy pieniędzy na Patronite. No i najważniejsza kwestia, bo myślę, że ostatnio ta kwestia może być bardziej zauważalna. Dlaczego tutaj na kanale robię filmy z reklamami? Powiem Wam jeszcze, co do końca roku znajdziecie na tym kanale, jakie filmy planuję zrobić do końca roku na tym kanale, no i co dalej w 2024. No, więc tyle tytułem wstępu. Lecimy z tematem. Więc zacznę może od tego, że się zakochałem. <laughs> To jest tak odnośnie mojego życia prywatnego. Tak, zakochałem się i od lutego wszystko zmierza w naprawdę dobrym kierunku, z czego się bardzo cieszę. W tym roku pierwszy raz w życiu wygłaszałem prelekcję. Zostałem zaproszony na tak zwany festiwal podróżników, w którym mówiłem na auli. Bardzo stresujące doświadczenie, ale z drugiej strony bardzo takie pouczające. Nie wiem, jak to powiedzieć. Dzięki tej prelekcji myślę, że zdobyłem sporo doświadczenia, za co jestem bardzo wdzięczny. Jeżeli następnym razem pojawi się jakaś okazja ku temu, żebym wygłosił jakąś prelekcję, to ja się chętnie na to zgodzę. Wakacje spędziliśmy w Dolomitach. Cudowne wakacje, najlepsze wakacje ever. Wziąłem udział w festiwalu Ponad Szczytami, do którego przygotowałem film, który cieszy się dużą popularnością i został przez Was świetnie przyjęty, za co Wam bardzo dziękuję. Co jeszcze? No i na koniec tego roku, w zasadzie na koniec, w październiku tego roku zostałem nominowany do Grand Video Awards. Co prawda nic nie wygrałem, ale bardzo się cieszę, że zostałem nominowany i serdecznie Wam dziękuję za wszystkie głosy, które oddaliście na mój film. No to tak pokrótce, co się działo w moim życiu. Ja może Wam teraz powiem tak na szybciutko, jakie filmy oglądały się najlepiej w tym roku na moim kanale. Miejsce pierwsze. Dlaczego nie warto iść na Orlą Perć? 120 tysięcy obejrzeń do dzisiaj. Orla Perć zamknięta, czyli pierwsza seria z Tatry News. 50 tysięcy obejrzeń. Hołd dla gór. 33 tysiące obejrzeń. Najlepsze buty w Tatry. 32 tysiące obejrzeń. Orla Perć tylko dla orłów. Część pierwsza. 31 tysięcy. Najważniejsza rzecz w twoim plecaku. 15 tysięcy. Rohacze. Trudniejsze niż Orla Perć. 15 tysięcy. Jedna minuta życia. 14 tysięcy. Wchodził na Giewont i dostał gazem po oczach, czyli drugi odcinek Tatry News. 11 tysięcy. Via Ferraty w Tatrach. 11 tysięcy. W tym roku naprawdę dużo inwestycji poczyniłem, jeśli chodzi o sprzęt do filmowania i nie tylko. Zaczynając od komputera, wymieniłem cały środek komputera. Kupiłem nowy aparat. Kupiłem Canona EOS R2, EOS R6 Mark II, przepraszam, z obiektywem Sigma 24-70, światłem 2.8. Co prawda jest dużo cięższy niż poprzedni aparat, niezły klocek, ciężko to się nosi tutaj na ramieniu, ale jakość obrazka jest po prostu sztos i jestem zakochany w tym aparacie. Kupiłem klatkę do aparatu, kupiłem monitor podglądowy, statyw i kupiłem mikrofon. Właśnie w ostatnim filmie mieliście okazję słyszeć mój nowy mikrofon. Minęło ponad 5 lat i znowu jestem tutaj. Kupiłem sobie odsłuchy, żeby słyszeć, jak moje filmy brzmią, bo zazwyczaj montowałem je na słuchawkach, ale stwierdziłem, że to też nie jest dobre podejście, bo warto jednak słyszeć, jak filmy brzmią na głośnikach. No i co? Słuchawki, które widzieliście w ostatnim filmie, są naprawdę rewelacyjne. No. Co jeszcze mogę wam pokazać? Lampy już pewnie widzieliście w jednym filmie, to już dawno kupione, więc tym się nie będę chwalił. Druga lampa, tu dzisiaj nie używam. Tutaj są pudła. Tutaj są pudła z moim sprzętem, który kolekcjonuję od lat. Są innego rodzaju rzeczy do filmowania. Jeszcze jedna lampa, slidery, których używam. I co jeszcze? No i to. A to wam pokażę. To już wam pokażę na kamerze nagrane, bo to jest rewelacyjne. Tym oto sposobem doszliśmy do zarobków. Chciałbym wam pokazać, ile w tym roku, oczywiście rok nie dobiegł jeszcze końca, ale ile w tym roku zarobiłem z YouTube'a, z reklam na YouTubie i ile mam pieniędzy na Patronite. Tutaj macie kwotę, którą zarobiłem z reklam na YouTube, a tutaj macie, ile mamy aktualnie na koncie Patronite. Ja chciałem w tym momencie skorzystać z okazji i podziękować wszystkim moim patronom za każdą wpłaconą kwotę. Jestem wam ogromnie wdzięczny, bo już w przyszłym roku będę kręcił film krótkometrażowy w Tatrach. Ja co prawda nie mam jeszcze opracowanego scenariusza, ale kupiłem sobie książkę którą zaczynam studiować, bo chciałbym napisać scenariusz do tego filmu. Już wiele rzeczy ciekawych się z niej dowiedziałem. No więc to tyle, jeśli chodzi o zarobki. Ja oczywiście zarobiłem więcej pieniędzy na YouTubie, bo zarobiłem trochę pieniędzy ze samych współprac, ale o tym w kolejnym, nie odcinku, tylko w kolejnym rozdziale tego filmu. Wiele lat temu miałem taki pomysł. Chciałem tutaj na kanale tworzyć treści, które będą pokazywały wam, jak się tworzy filmy.
No i to jest najważniejsze. To jest najważniejsza strona, czyli filmowy klaps i kamera. To jest moja największa pasja. To jest najbliżej mojemu sercu jest właśnie kręcenie filmów. To jest coś, co chcę to robić. Kręcić filmy i dzieci z wami wiedzą, a czy to będą filmy o górach, czy to będą filmy o czymś innym, no to jakby nadal to będą moje pasje, tak? Więc możecie być pewni, że góry to zawsze będą, ale to niekoniecznie to będzie główny temat. Nawet nie chciałbym, żeby to był główny temat tego kanału.
Myślałem, że mam sporą wiedzę na temat tworzenia filmów i myślałem, że was to będzie interesować. No niestety w obu przypadkach się pomyliłem, bo tak naprawdę nie mam, myślę, że pomimo tego, że już dużo filmów zrobiłem i mam dużo większą wiedzę na temat filmowania niż kiedyś, to nadal mam ją na tyle małą, że to nie jest moment, żeby tworzyć, uczyć innych, o, może tak powiem. I druga kwestia najważniejsza, was to po prostu nie interesuje. Zdałem sobie z tego sprawę, że was interesują góry i treści związane z górami. I ja się naprawdę bardzo cieszę, że w końcu to wszystko zrozumiałem, o co w tym biega, dlaczego tu jesteście. Ja wiem, że wielu z was ma różne jakby, chciałoby różne rzeczy widzieć na tym kanale, różne filmy różnego rodzaju, ale tak naprawdę to jest, tak jak już kiedyś to mówiłem, z jednej strony jest to, co wy chcecie widzieć, a z drugiej strony jest to, co ja chcę robić. I zobaczcie, tutaj wiele lat temu kupiłem sobie taką książkę, Reżyseria filmu reklamowego, bo ja oprócz robienia filmów tutaj na YouTube mam pewne dwa marzenia. Jedno już znacie, czyli nakręcenie filmu krótkometrażowego, to jest jedna rzecz, jedno moje marzenie, a drugim moim marzeniem jest zrobić film reklamowy kiedyś. Jakiś film reklamowy, który poleci w telewizji. I nie ukrywam, że cieszę się, że mogę tutaj robić małe współpracę i mogę ćwiczyć, tak naprawdę ćwiczyć tworzenie filmu reklamowego, bo ja, <clears throat> no nie będę ukrywał, ja nie jestem w tym dobry na razie. Pewnie to widzicie. Ale się uczę. Wyciągam wnioski, uczę się i lokowania produktu tu będą. Tylko możecie być pewni, Że lokowania produktu i współpracę to będą rzeczy, w które ja wierzę. Ja absolutnie nie będę tutaj reklamował golarki, kremu do opalania, ani innych tego typu rzeczy, ponieważ ja te rzeczy nie wierzę. Wszystko, co tu widzicie na kanale, wszystkie współprace, które widzieliście dotychczas, są rzeczy, które ja wierzę i których ja używam. Nie ma tu nic, żadnej ściemy w tym tak naprawdę. Więc można powiedzieć, że trochę z YouTube'a zrobiłem sobie poligon doświadczalny. To znaczy tworzę filmy, które lubię robić. Trochę się rozwijam w kontekście reżyserii filmu reklamowego i tworzę filmy dla was, tak? Jedne bez reklam, drugie z reklamami, ale jakby staram się to wszystko połączyć. Nie wiem, jak mi to wychodzi. Ja widzę różny odzew w tym temacie, szczególnie pod moim ostatnim filmem z Nvidią. Ja w ten film włożyłem naprawdę 120% siebie. I cieszę się, że go zrobiłem. To było super doświadczenie zrobić go z tymi ludźmi i to był właśnie duży krok w kierunku mojego rozwoju w temacie tworzenia filmów w górach i tworzenia filmu reklamowego. I naprawdę ja się bardzo cieszę, że to zrobiłem i cieszę się, jak to wyszło, bo zdecydowanej większości z Was się ten film podobał, za co jestem Wam naprawdę bardzo wdzięczny. Przyszło mi ostatnio też na myśl takie coś, że z jednej strony zarabiam pieniądze na reklamach z YouTube'a, z jednej strony są pieniądze z Patronite'a, które pójdą tak naprawdę na film, są pieniądze ze współpracy, które inwestuję w sprzęt i nie tylko. I pomyślałem sobie, że będę wykorzystywał część tych pieniędzy w reklamowanie rzeczy, za które mi nikt nie zapłacił, ale ja w nie wierzę i mi się podobają. W tym roku byłem na targach rzeczy wyjątkowych, które odbywały się w katowickim MCK i wpadłem na stoisko, na którym właśnie były tego rodzaju rzeczy ciekawe. Były lampy, były tabliczki, jakieś innego rodzaju dekory i postanowiłem, że kupię sobie tą lampę. I kupiłem niedawno od właściciela, super gość, obczajcie stronę. Oni są z Rudy Śląskiej i naprawdę się ucieszą, a wy będziecie mogli mieć dobry prezent dla kogoś, kto lubi chodzić po Tatrach. Ta lampa naprawdę pięknie świeci, jest super wykonana i będziecie mieli trochę Tatr w waszym domu, jak sobie ją kupicie. Do końca tego roku na kanale planuję zrobić jeszcze co najmniej dwa filmy. Nie wiem, czy mi się uda dwa. Na pewno jeden mi się uda, czyli ten z fabryki butów Aku. Zostaje jeszcze film, który chciałbym zrobić odnośnie naszego wjazdu w Dolomity. Jeżeli to się nie uda, to ten film pojawi się w styczniu, myślę. Bo jednak sporo w tych Dolomitach widzieliśmy. To są przepiękne góry i naprawdę serdecznie wam je polecam. Ale do tego zrobię film, żeby wam pokazać, jak piękne są te góry i dlaczego warto tam pojechać. W przyszłym roku planuję zrobić film krótkometrażowy, to na pewno. Czy uzbieram tą kwotę z Patronite'a, czy nie, ja ten film zrobię. Bo nie będę ukrywał, że zainwestuję w to własne środki i możliwe, że będę szukał sponsorów. Jeśli chodzi o inne rzeczy, to nie wiem do końca, co jeszcze będzie, więc Jakie wy macie sugestie? Co chcielibyście oglądać na tym kanale? Oprócz tego, co już widzieliście. Czy może macie jakieś pomysły, co by was interesowało? No i co? Nie wiem, co tu więcej dodać, bo chyba mam wrażenie, że mi się skończyły wszystkie tematy. Wykończyły tematy. <laughs> Skończyły tematy. Dziękuję wam serdecznie za uwagę. Dziękuję wam za całe wsparcie, które mi przekazujecie, za wszystkie dobre słowa, za lajki, komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Basically, the last is the most important part, and that is very specific. They stitch together here, and you will have it.